Witajcie, moi drodzy, tu nowoczesneszkolenia.pl. Z tej strony Dagmara. To zwykle ze mną w pierwszej kolejności się kontaktujecie, ale dziś nie o mnie. Jak doskonale wiecie, dzisiaj piątek, czyli nasz dzień wywiadów z gościem specjalnym. Ale dzisiaj nastąpiła pewna zmiana, ponieważ właśnie za tymi drzwiami Kasia przygotowuje się do wywiadu. Jeszcze o tym nie wiem, że właśnie tym gościem dzisiaj będzie ona. Że to ona będzie właśnie dzisiaj gościem specjalnym naszego wywiadu. Także wchodzimy. Dzień dobry, Kasiu.
Ale co?
Widzę, że przygotowujesz się do wywiadu, jak to bywa zazwyczaj w piątek, prawda?
No, a co ty kombinujesz?
Ja nic nie kombinuję, tylko chciałam Ci powiedzieć, że zaszły pewne zmiany w planie piątkowym.
No.
Jest to dzisiaj szczególny piątek, ponieważ jak wiesz, naszym gościem specjalnym w wywiadzie miał być Bartek. I to właśnie po krótkiej konsultacji z Bartkiem stwierdziliśmy, że zrobimy zupełnie coś nowego, innego, więc gościem specjalnym w dzisiejszym wywiadzie będziesz właśnie Ty.
Mhm. Aha, no dobrze, no i słucham dalej.
Tak, nasza propozycja, abyś pokrótce opowiedziała o naszym projekcie Beyond Norms.
<laughs>
Kilka słów, tak, wstępu, dlaczego stworzyliśmy ten projekt i o tym, dlaczego powstały nowoczesneszkolenia.pl.
Mhm. Ale że jak, że tak tu, teraz, w tym momencie?
Wiesz, moja propozycja jest taka, że przesiądźmy się w bardziej komfortowe warunki, gdzie będzie nam wygodniej i zaczniemy.
No dobra, no to idziemy.
To idziemy. No to zaczynamy, tak?
No zaczynamy.
Okej, Kasiu, więc na początek powiedz nam, jak narodziła się idea nowoczesneszkolenia.pl i jaki cel przyświecał założeniu tej firmy.
Pomysł z założeniem nowoczesnych szkoleń kiełkował w głowie już od kilku lat. Większość swojego życia zawodowego współpracowałam z korporacjami na różnych stanowiskach, zaczynając jako doradca klienta, wkraczając później na różne szczeble menedżerskie. Rekrutowałam, wdrażałam, szkoliłam, a przede wszystkim obserwowałam realia, w jakich toczy się korporacyjne życie w kontekście szkolenia i rozwoju pracowników.
Zawsze widziałam całe mnóstwo przestrzeni do tego, żeby zrobić coś inaczej, wychodząc poza standardy, ale nie zawsze były ku temu możliwości. Stąd właśnie pomysł, żeby zrobić coś po swojemu, żeby wykorzystać zdobyte doświadczenie, a zarazem wdrożyć pomysły, które zbierały się w głowie od lat, dając innym możliwość rozwijania się w całkiem inny sposób.
Do drugiego pytania. Jakie są główne wartości i misja nowoczesneszkolenia.pl i jakie cele chciałaś osiągnąć, tworząc tą firmę?
W nowoczesnych szkoleniach chodzi o to, żeby odważnie wychodzić poza schematy, żeby wytyczać nowe ścieżki, łączyć ze sobą poglądy z różnych dziedzin nauki, oczywiście psychologii, jak również fizyki czy na przykład chemii, ale nie tylko, bo interesują nas podejścia w różnych zawodach. Stąd ostatni wywiad z Markiem Kajko, wojskowym z krwi i kości, gdzie podzielił się z nami doświadczeniami i poglądami. Z tego miejsca serdecznie pozdrawiam Marka.
Pozdrawiamy.
Naszym celem jest nie tylko przekazać praktyczną wiedzę i pomóc w wyborze właściwego kierunku, ale przede wszystkim uczestniczyć w rozwoju jakby osób, które z nami chcą podążać tą drogą, poprzez indywidualną współpracę w kolejnych etapach. Moimi trzema zasadami w nowoczesnych szkoleniach jest myśleć na opak, wyjść poza schemat i zadawać ciągle pytanie dlaczego, żeby pobudzić swoją kreatywność.
Dobrze, to nawiązując do projektu Beyond Norms, czym dokładnie jest ten projekt i co go inspiruje?
Beyond Norms, można powiedzieć, że to moje dziecko i to takie z wpadki, bo powstał przez przypadek podczas rozmów z potencjalnymi partnerami biznesowymi. Kierują nim trzy główne przesłanki. Odkryć, ożywić i przetransformować. Poprzez tworzenie unikalnych programów szkoleniowych chcemy wprowadzić uczestników do świata, w którym będą mogli w niekonwencjonalny sposób wydobyć z siebie potencjał ukryty. Po drugie, chcemy ożywić rynek szkoleniowy, łącząc różne podejścia z różnych dziedzin i doświadczenia ekspertów. No i na końcu odmienić podejście do rozwoju osobistego, wychodząc poza normy.
Okej. A w takim razie co odróżnia projekt Beyond Norms od innych inicjatyw szkoleniowych i jakie unikalne podejście ma ta inicjatywa?
I to jest właśnie magia. Różni ludzie, różne lokalizacje, różne specjalizacje, różne osobowości, poglądy.
Z jednej strony mieszanka wybuchowa, a z drugiej strony doskonale potrafimy się połączyć dzięki wspólnemu celowi, jakim jest wyjście poza utarte schematy i zrobienie czegoś inaczej.
Jakie są główne wyzwania, z jakimi nowoczesneszkolenia.pl i projekt Beyond Norms muszą się obecnie zmierzyć, aby realizować swoją misję?
Naszym głównym wyzwaniem jest na ten moment dotrzeć do jak największej grupy odbiorców, dlatego korzystając z okazji zachęcam do obserwowania i udostępniania naszych publikacji i innych aktywności. Nie jest łatwo przebić się przez konkurencję, dlatego my nie chcemy konkurować, tylko łączyć siły i działać tak, aby dawać ludziom nowe możliwości.
W jaki sposób nowoczesneszkolenia.pl promuje innowacyjne podejście do rozwoju osobistego i podnoszenia kompetencji i jakie narzędzia i metody wykorzystujemy?
To, co uważam, że nas wyróżnia, to fakt, że chcemy brać udział w całym procesie transformacji, nie kończąc przygody z uczestnikami po szkoleniu czy warsztacie, tylko w dalszej drodze mierzyć, analizować postępy przy wykorzystaniu odpowiednich narzędzi, ale też modyfikować rozwiązania, jeśli zajdzie taka potrzeba. To jest mega ważne w czasach, gdzie wszystko musimy robić na wczoraj, żeby mieć takiego swojego szkoleniowego buddy'ego, który będzie czuwał, żeby nie wrócić z powrotem do tych przetartych dróg.
Jakie są plany na przyszłość w kontekście rozwoju firmy i projektu Beyond Norms i jakie są konkretnie cele, które chcielibyśmy osiągnąć?
Nie chcę zdradzać zbyt wielu szczegółów w chwili obecnej, bo chcę, aby za każdym razem odbiorcy byli miło zaskoczeni. To, co mogę powiedzieć, to fakt, że planów mamy sporo. Aktualnie działamy w social mediach, pokazując nasze poglądy. W międzyczasie tworzymy programy szkoleniowe zapewniające kompleksowy rozwój, łącząc różne dziedziny, a za chwilę zajmiemy się organizacją eventów, gdzie będzie się działo.
Na zakończenie, co chciałabyś przekazać naszym odbiorcom jako przesłanie lub inspirację związaną z naszą misją i projektem Beyond Norms?
Odwaga. Odwaga ma supermoc. Nie można się bać wykorzystywać tej potęgi. Ja musiałam się odważyć, żeby zmienić swoje dotychczasowe życie zawodowe. Był strach, lęk, w sumie jakieś obawy pewnie nadal są, ale to nieważne. Nie może być przewidywalnie, bo jest nudno. Wychodząc poza swoją strefę komfortu, gdy dojdziemy do celu, którego tak się obawiamy, jest cały ogrom satysfakcji, to jest piękne. Dlatego zachęcam każdego do odważnych decyzji, bo kiedy, jak nie teraz? Nigdy nie będzie odpowiedniego momentu. Zapraszam do nas, możemy tę drogę w nieznane pokonać razem. Gwarantuję, że nie będzie nudno.
Super. Dziękuję Ci więc serdecznie.
Ja również dziękuję i mam nadzieję, że takich niespodzianek będę miała więcej.
Myślę, że na pewno.